Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli dwie informacje. Na początku zaczniemy sobie od aktualizacji 1.40, która została już wydana dla American Truck Simulator, więc na początku przypomnę, co dodaje ta aktualizacja. Krótko omówię poszczególne nowości, pokażę changelog, a potem przejdziemy do drugiej informacji, która może nie jest od SCS Software, ale dotyczy gry od SCS-u. Chodzi tutaj o Euro Truck Simulator 2 i pewnej prezentacji, czy coś w tym stylu, pewnej nowej gamy ciężarówek od Renault Trucks. Nie jest to jeszcze oficjalna informacja ani od Renault Trucks, ani od SCS Software, więc należy to jeszcze traktować jako plotkę, tudzież nieoficjalną informację po prostu. Jednak do tego przejdziemy za chwilę, jak ktoś jest zainteresowany, to można sobie przeskoczyć. Ja na początku zacznę od ATS-a. No i oczywiście mamy tutaj post, w którym mamy wszystko przedstawione. Na początku tutaj jeszcze jest wklejony filmik, który znajduje się na kanale SCS Software na YouTube, gdzie tam pokazali poszczególne nowości w formie właśnie wideo, więc można sobie oczywiście go obejrzeć. Tam są jeszcze te sygnatury czasowe, więc można łatwo dostać się do poszczególnych nowości. Jednak zaczynając od początku postu. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą w tej aktualizacji jest nowy system oświetlenia, który od tego momentu jest jako główne oświetlenie. Od teraz tak te gry mają wyglądać. Takie zmiany, jakie się pojawiły, będą teraz na stałe, chociaż mogą oczywiście się poprawiać, ulepszać, zmieniać, ale raczej gorzej już nie będzie. To już jest takie stałe oświetlenie, teraz jest to jako podstawowy system oświetlenia. Nie są do wyboru jako jakaś opcja graficzna, tylko jest to kompletnie nowy system, który jest już na stałe w grze. Mamy tu jeszcze ten film, który pojawił się jakiś czas temu też na kanale SCS Software, w którym przedstawili, jak prezentuje się to nowe oświetlenie. Dodatkowo w poście tutaj jest odnośnik do postów, w którym przedstawili swoją pracę nad tą nowością, omówili, co pozmieniali, jak nad tym pracowali, czym się różni i tak dalej, i tak dalej. O tym mówiłem też jakiś czas temu w jednym z ostatnich filmów. No i jest to właśnie ta najważniejsza nowość w tej aktualizacji. Kolejna nowość w tym update'cie to są to nowe podwozia dla ciężarówek w American Truck Simulator, bo do tej pory każda ciężarówka miała to standardowe podwozie. Jednak od tego momentu pojawiają się nowe warianty podwozi. Od teraz mamy dostępne warianty 4x2, 8x4 i 8x6. Jakiś czas temu SCS Software opublikował też film, więc można sobie zobaczyć, jak to się tam prezentuje. Przy okazji mamy tu jeszcze kilka zdjęć, ale też ważna informacja jest taka, że nie wszystkie ciężarówki dostały wszystkie te opcje, tylko poszczególne ciężarówki mają tutaj albo po jednym podwoziu, albo po dwóch. Dokładną listę macie tutaj. Dla przykładu taki Mack Anthem dostał podwozie typu 4x2 przy opcji konfiguracji kabiny dziennej, czyli bez tej leżanki. Natomiast Kenworth W900 dla przykładu Ma dla kabiny dziennej, no i tej kabiny z leżanką, ma opcję podwozia 8x4 i 8x6. Także dokładną listę macie tutaj, a jak to wygląda, no to już można zobaczyć w grze oczywiście. Dalsza nowość dotyczy nowości dla ciężarówki Western Star 49X i tutaj trochę tych nowości się pojawiło. Oprócz oczywiście nowych podwozi dla tej ciężarówki, pojawiły się też dwie opcje kabiny ze sleeperem, czyli z tą leżanką. Jest ta kabina mniejsza i ta większa, z takim daszkiem. No i oczywiście nadal jest dostępna ta, która była od początku, czyli ta dzienna kabina bez leżanki. Oprócz tego pojawiły się też nowości w upiększaniu tej ciężarówki na zewnątrz i wewnątrz, także w tej aktualizacji pojawia się sporo nowości dla najnowszej ciężarówki American Truck Simulator. Także jest to dosyć duża aktualizacja dla ciężarówki marki Western Star. Następna nowość to są to nowe punkty widokowe, tym razem dla dodatków Nowy Meksyk i Oregon. Także ci, którzy posiadają te dodatki, będziecie mogli je zlokalizować na podglądzie mapy pod M. Takie szare ikonki oznaczają, że one są nieodkryte i oczywiście znajdują się w tamtych miejscach. Dokładny changelog prezentuje się w ten sposób. Zmiany wizualne, no to oczywiście wprowadzenie nowego systemu oświetlenia. Zmiany w mapie, no to o tym wcześniej nie było mowy, ale pojawiła się aktualizacja znaków drogowych, poprawiono je, dodano też nowe znaki usług do Colorado, Idaho, Utah i stanu Waszyngton. Dodano też nowe marki fast foodów, po prostu takie ozdobne rzeczy się pojawiły i oczywiście punkty widokowe w Nowym Meksyku i w Oregonie. W pojazdach pojawiły się oczywiście nowe podwozia typu 4x2, 8x4 i 8x6. No i oczywiście pojawiły się nowości dla ciężarówki Western Star i jeszcze takie dwie zmiany. Dodano pełnotekstową wyszukiwarkę miasta, firmy na ekranie wyboru pracy. Ta nowość w grze prezentuje się w ten sposób, jak ukazano go właśnie na tym filmie. Jak widać, jesteśmy w tym menu, gdzie możemy wyszukać sobie jakieś ładunki, zlecenia. No i właśnie w tym polu można sobie wyszukać jakieś ładunki po wpisaniu nazwy firmy, w tym przypadku dokąd chcemy zawieźć dany ładunek. Więc to tak wygląda. Dodatkowo jeszcze ulepszono menu regulacji, czyli tą opcję pod F4 i to tyle, jeśli chodzi o cały ten spis nowości. I tyle według tego postu zawiera te wszystkie nowości ta aktualizacja 1.40 dla American Truck Simulator. Więc to tyle, jeśli chodzi o pierwszą część. A w drugiej części tego filmu bardzo ciekawa informacja dla graczy Euro Truck Simulator 2, która jest już oficjalna nawet, bo tutaj skorzystam z oficjalnej strony Renault Trucks UK, czyli globalna oficjalna strona, z tym, że oczywiście automatycznie przetłumaczona. Jak coś, ten fragment, który teraz oglądacie, jest doklejony do tego, co było wcześniej, bo wcześniej planowo miałem użyć strony 40ton.net, gdzie koło południa pojawił się artykuł na temat premiery najnowszej ciężarówki Renault Range, no w tym przypadku T, która ma się pojawić w Euro Truck Simulator 2 6 kwietnia. Z tym, że ten artykuł nie był poparty żadnymi oficjalnymi informacjami, ja już miałem gotowy film i tutaj w sumie skupiałem się na tym wątku. No a w momencie, kiedy już wysyłałem film, pojawiła się oficjalna informacja na oficjalnej stronie Renault Trucks, gdzie tutaj jest wprost powiedziane, że 6 kwietnia w Euro Truck Simulator 2 pojawi się najnowsza ciężarówka Renault Range T w wersji 2021. Jest to wersja, która ma ukazać się w rzeczywistości, no jak sama nazwa wskazuje, w tym roku. Będzie to trochę ulepszona, nowsza ciężarówka, która charakteryzuje się tam swoimi pewnymi zmianami. Ci, którzy śledzą ten wątek, pewnie wiedzą, o co chodzi. No i w sumie w tym artykule mowa jest o tym, że pojawią się nowsze wersje gamy T, C i K. Wersja T to jest ta na długie dystanse, natomiast C i K to jest bardziej na takie lokalne tereny, budowlane, mniejsze jakieś przewozy, dostawy, no i tym podobne. A tutaj mamy tą najważniejszą informację dla nas, gdzie będziemy mogli zasiąść za kierownicą Renault Range T w wersji 2021 już za niedługo, bo dokładnie 6 kwietnia będzie taka opcja. Wtedy w Euro Truck Simulator 2 pojawi się wersja Renault Range T i T-High z 2021 roku, czyli te najnowsze ciężarówki, które co ciekawe nie miały jeszcze premiery oczywiście w tym roku. One są szykowane no gdzieś na później w tym roku, według dystrybutora, między innymi w Polsce ta ciężarówka ma się pojawić na pewno już na jesień, ale przed główną premierą te ciężarówki mają, a właściwie tutaj gama T, ma pojawić się w Euro Truck Simulator 2 przedpremierowo. Także jest to coś <laughs> większego niż jak to było z Western Starem, bo przy Western Starze w grze odbyła się premiera dzień po oficjalnej premierze ciężarówki. Dodatkowo ci, którzy pracowali nad tymi ciężarówkami, dostali wcześniej oczywiście całe projekty, wcześniej nad nią pracowali, w ogóle studio dostało znacznie wcześniej licencję na tą ciężarówkę. Tak samo jest w tym przypadku i co ciekawe, wcześniejsza premiera odbędzie się wirtualnie w grze. Także jest to dosyć niesamowite na pewno dla SCS Software, ale tutaj jest jeszcze ciekawa rzecz, bo od 29 marca, czyli od następnego poniedziałku, społeczność graczy ETS-a zobaczy tą najnowszą ciężarówkę Range T 2021, ukryte pod czerwoną zasłoną przed salonami Renault Trucks w grze. Dosyć ciekawa rzecz, może to oznaczać, że faktycznie za niedługo będzie aktualizacja do gry, w której będziemy mogli zobaczyć tą ciężarówkę. I to tak w grze, ale ukrytą, faktycznie pod jakąś zasłoną? To ciekawa opcja. Pytanie, czy to jeszcze będzie na wersji 1.39, czy może 1.40? To mnie bardzo ciekawi, jak to rozwiążą, jak to będzie wyglądać, czy ta ciężarówka pojawi się na nowszej wersji? Raczej tak, a nie na starszej, więc pewnie ta opcja z tymi zasłonami też będzie wcześniej, więc kto wie, może nie będzie trzeba czekać do 6 kwietnia na aktualizację 1.40, tylko już za niedługo się pojawi, nawet 29 marca w takim razie.
Możliwe. Oczywiście w międzyczasie, czekając na oficjalną premierę, odbędą się jakieś konkursy w sieciach społecznościowych z wieloma nagrodami do wygrania za pośrednictwem tego hashtagu, który jest tutaj podany. I jeszcze na dole praktyczne informacje. Tu mamy informację o tym, jak zagrać w Euro Truck Simulator 2. Chyba skomplikowane to nie jest. No i co ciekawe, mamy tu już podany nawet dzień premiery, jak ma wyglądać. 6 kwietnia o godzinie 18 naszego czasu, a o 17 czasu brytyjskiego, na koncie SCS Software na Twitchu, więc prawdopodobnie na YouTubie też, odbędzie się jazda próbna Renault Range T 2021. No i odbędzie się też spotkanie z dyrektorem projektowym Renault Trucks. Także dosyć ciekawe informacje. Użyłem tej strony, do której link macie w opisie, bo prawdopodobnie coś jeszcze na blogu mogło się pojawić. Nagrywam to przed 17, czyli przed godziną, kiedy SCS Software zazwyczaj coś publikuje. No ale praktycznie będą pewnie te same informacje. A tutaj możliwe, że pojawiło się jeszcze więcej konkretów. No ale jeśli chodzi o te wszystkie informacje, to by było na tyle. Ale jeśli coś pojawi się jeszcze na ten temat, to oczywiście będę o tym na bieżąco informował. A jeśli chodzi o ten odcinek, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.